Cześć, mam na imię Paula i dzisiaj opowiem Wam o przezczaszkowej stymulacji magnetycznej, w skrócie TMS. TMS jest najmłodszą metodą elektrofizjologiczną, która umożliwia nieinwazyjną i niebolesną stymulację ośrodkowego układu i obwodowego układu nerwowego. W 1985 roku Baker i zespół inżynierów ze szpitala w Sheffield skonstruowali dostatecznie silny stymulator magnetyczny z odpowiednią cewką i zademonstrowali przezczaszkową stymulację pól korowych z rejestracją ruchu potencjału wywołanego. Taki właśnie zarejestrowany potencjał ruchu wywołanego jest to w skrócie MEP. Z tego skrótu będę korzystała w dalszej części prezentacji. Ten potencjał był w tym przypadku wywołany z mięśni ręki. Pole magnetyczne o odpowiednio dużym natężeniu przenika przez odzież, skórę, kości czaszki, powodując przepływ prądu elektrycznego w tkankach, a w neuronach mózgowych prowadzi do depolaryzacji i powstania potencjału czynnościowego, który z kolei indukuje czynność ruchową odpowiednich mięśni. Rejestracja odbywa się za pomocą elektrod powierzchniowych, podobnie jak w badaniu neurograficznym. Stymulacja określonych somatotopowo okolic kory ruchowej i rejestracja EMP z odpowiednich mięśni umożliwia ocenę funkcjonalną kory ruchowej i dróg piramidowo-rdzeniowych, a także korzeniowych i obwodowych odcinków nerwów ruchowych. Możliwa jest stymulacja innych struktur mózgowia. Odmiana TMS, powtarzalna przezczaszkowa stymulacja magnetyczna, inaczej zwana, była testowana jako urządzenie stosowane w terapii wielu zaburzeń neurologicznych i psychiatrycznych, takich jak migrena, wylew, choroba Parkinsona, dystomia, szum uszny, depresja i halucynacje słuchowe. Jak wyglądały początki przezczaszkowej stymulacji magnetycznej? O tym już powiedziałam, natomiast teraz przechodzimy dalej do zastosowania w badaniach naukowych. TMS w badaniach naukowych polega na stymulacji kory motorycznej za pomocą TMS wywołuje się skorelowaną aktywność odpowiednich mięśni, co można zmierzyć za pomocą EMG. Aplikowanie wielu impulsów w krótkich odstępach czasu, czyli inaczej powtarzana stymulacja RTMS, prowadzi do obniżenia pobudliwości neuronów korowych. Teraz trochę o strukturach anatomicznych układu nerwowego, no bo są one celem stymulacji, jeżeli chodzi o TMS. Właściwością fizyczną pola magnetycznego jest wykładniczy spadek jego natężenia wraz z odległością od cewki. Dlatego spośród struktur ośrodkowego układu nerwowego skutecznej stymulacji podlegają tylko położone powierzchniowo kora mózgowa i móżdżku oraz rdzeń przedłużony na poziomie otworu wielkiego. Niemożliwe natomiast jest pobudzenie polem magnetycznym struktur podkorowych ani rdzenia kręgowego. W praktyce klinicznej obok wymienionych struktur w obrębie ośrodkowego układu nerwowego stymuluje się także wewnątrzczaszkowy odcinek nerwu twarzowego i rdzeniowe korzenie ruchowe. Teraz przejdziemy do obrazka, który trochę mówi o podstawach anatomii dróg ruchowych. Może kliknę, żeby było go lepiej widać. Chyba się nie da, albo ja nie umiem, z góry przepraszam. No więc tak, stymulacja pierwotnej kory ruchowej wywołuje falę pobudzenia biegnącą przez ośrodkowy neuron ruchowy, ciągnąc się przez torebkę wewnętrzną, odnogę mózgu i pień mózgu, gdzie na poziomie rdzenia przedłużonego drogi ruchowe z obu półkul krzyżują się. W pniu mózgu część ośrodkowych neuronów tworzy synapsy z obwodowymi neuronami nerwów czaszkowych. Następnie drogi ruchowe biegną w większości w drodze korowo-rdzeniowo-bocznej. Na przebiegu tej drogi neurony ośrodkowe wnikają kolejno do istoty szarej, gdzie komórki ruchowe rogów przednich tworzą synapsy z obwodowym neuronem ruchowym, które podążają jako nerwy rdzeniowe przez sploty i nerwy kończyn do odpowiednich mięśni szkieletowych. Cały proces jest pokazany właśnie na tym obrazku, który macie przed sobą. Jak wygląda w ogóle badanie TMS? Standardowe badanie obejmuje kwalifikację pacjenta przede wszystkim oraz wyjaśnienie mu w ogóle, po czemu to badanie ma służyć. Następnie oznacza się próg pobudliwości ruchowej stymulowanej kory oddzielnie dla każdej półkuli mózgu oraz rejestruje się kolejno ruchowy potencjał wywołany, a także ośrodkowy okres ciszy. Wykonuje się także stymulację korzeni i badanie neurograficzne odpowiednich nerwów obwodowych, włącznie z rejestracją fali F. Jak wygląda zastosowanie diagnostyczne TMS w chorobach układu nerwowego? Według raportu Grupy Roboczej Międzynarodowej Federacji Neurofizjologii Klinicznej TMS ma udokumentowaną wartość diagnostyczną u chorych z mielopatią, stwardnieniem zanikowym bocznym i stwardnieniem rozsianym.
Dzięki specjalnie skonstruowanym stymulatorom i cewkom możliwe jest emitowanie serii impulsów magnetycznych z częstotliwością nawet do 50 Hz. Ten rodzaj zwany jest TMS serią bodźców, czyli to jest to, o czym mówiłam chwilę wcześniej, czyli RTMS. Terapeutyczne efekty TMS zaobserwowano w wielu chorobach, między innymi w bólu neuropatycznym, padaczce ogniskowej, szumach usznych, dystonii, rehabilitacji funkcji ruchowych i zespołu zaniedbywania po udarze mózgu oraz w chorobie Parkinsona. Obserwowana poprawa stanu chorych nie była jednak znaczna i nie utrzymywała się dłużej niż kilka tygodni, dlatego RTMS nie jest rutynowo stosowaną terapią schorzeń neurologicznych. Z kolei w badaniach prowadzonych w Stanach Zjednoczonych i Kanadzie wykazano istotną i długoterminową poprawę w leczeniu depresji lekoopornej po około 20 sesjach RTMS. Dlatego właśnie RTMS zostało w tych krajach zatwierdzone jako rutynowa metoda terapeutyczna w tejże chorobie. Jeżeli chodzi o neurorehabilitację poznawczą, były prowadzone też takie badania na osobach zdrowych. I jaki był efekt tych badań? No, badania, wyniki sugerowały, że TMS może prowadzić do zwiększenia wydajności poznawczej, to znaczy, że poprawiały się funkcje zapamiętywania i przyswajania nowych treści. Jakie jest podsumowanie? No takie, że TMS metoda jest, tak jak już wspomniałam na początku, metodą nieinwazyjną, bezbolesną i bezpieczną. W praktyce klinicznej stosuje się głównie stymulując pierwotne części kory ruchowej. Pobudzenie kory wywołuje skurcz odpowiedniej grupy mięśni szkieletowych, który można zarejestrować jako MEP. Ponadto podczas standardowo wykonywanej TMS oznaczyć należy także takie parametry jak MT, MCMT i CSP. Przed rozpoczęciem badania należy wykluczyć ewentualne przeciwwskazania do wykonania całego badania, najlepiej przez wypełnienie odpowiedniego formularza. Wartość diagnostyczna TMS jest jak na razie udokumentowana w meliopatii, SLA i SM. W kilku innych schorzeniach, takich jak choroby móżdżku, otępienie, porażenie nerwu siódmego czy zaburzenie ruchu, wartości diagnostycznej metody jest potencjalna i wymaga jeszcze potwierdzenia w badaniach klinicznych. Także sporo już na temat stosowania tej metody wiemy, ale nie mamy jeszcze takich rzetelnych badań, które mówiłyby o tym, że ta forma badań, że ta forma wspierania przy neurorehabilitacji posłuży tak, jak zakładają hipotezy. Dzięki wielkie za uwagę i życzę Wam dobrego popołudnia.